Dzień dobry Państwu. Jak być może wiecie, Rosja rozpętała agresywną wojnę przeciwko swojemu sąsiadowi. Od samego początku przekonuje, że z ekonomicznego punktu widzenia to nie miało najmniejszego sensu i tutaj będzie pewien argument w tej sprawie. Chciałbym Państwu pokazać na konkretnych przykładach, jak bardzo to jest wszystko drogie i co Rosja mogłaby mieć w zamian za to. Jeśli mówimy o przykładach, to porozmawiajmy sobie o tym, ile faktycznie Rosję kosztują jej zbrojenia, jej szykowanie się do agresywnej wojny. Tutaj mamy na przykład newsa i to jest tylko dla nas tak poglądowo, o tym, że Turcja kupiła 4 dywizjony systemu S-400 przeciwlotniczego i przeciwrakietowego za 2,5 miliarda dolarów. Ta cena może być wyższa, na przykład Indie kupiły 5 dywizjonów za 5 miliardów dolarów i tutaj oczywiście różnica może polegać na tym, co zostało zakupione wraz z tymi systemami. Symulatory, zapas rakiet, pytanie jakich rakiet, w jakiej konfiguracji ten sprzęt został zamówiony. Tu cena może się wahać, natomiast dla naszych potrzeb, żeby tutaj nie popadać w skrajności, weźmiemy sobie tę niższą cenę 2,5 miliarda za 4 dywizjony. Tutaj z kolei mamy newsa z oficjalnej rosyjskiej gazety, to jest tytuł, ona się po prostu tak nazywa, Rosyjska Gazeta, rządowy organ prasowy, opowiada o tym, że rekordowa liczba systemów S-400 została rozlokowana, o to będzie dobre słowo, pod Petersburgiem we wsi Stiekolnej, czyli Szklany. Aż 4 dywizjony tych systemów S-400. Oczywiście, kiedy Turcja kupowała 4 dywizjony, właśnie musiała kupić różnego typu dodatkowe systemy, które po prostu trzeba posiadać, kiedy ma się na wyposażeniu takie S-400, chociażby właśnie na przykład prawdopodobnie symulatory szkoleniowe. Tutaj cena dla rosyjskiego odbiorcy nieeksportowa na pewno będzie niższa. Załóżmy, że takie 2 dywizjony S-400, czyli połowa z tych znajdujących się w jednej wsi pod Petersburgiem, to nie byłby koszt miliarda 250 milionów dolarów. Załóżmy, że byłby to 1 miliard dolarów, jakieś 20% taniej niż w przypadku Turcji. To jest oczywiście duże przybliżenie. Chodzi o to, żeby Państwu pokazać, bo później będziemy sobie to porównywać do ceny różnych ważnych z punktu widzenia samych mieszkańców rzeczy.
Załóżmy, że po prostu tutaj miliard dolarów dałoby się oszczędzić, gdyby Rosjanie we wsi pod Petersburgiem zamiast 4 dywizjonów S-400 mieli 2 dywizjony S-400, które stoją tam tylko i wyłącznie po to, żeby prężyć muskuły albo żeby je wysłać do zaatakowanego kraju, takiego jak Ukraina. Tu jeszcze Państwu zrobię taką małą przerwę, to jest reklama na rosyjskiej oficjalnej stronie. Reklama po rosyjsku, tu sprzedają karty Polaka po 1600 euro, jakby ktoś chciał sobie taką z Rosjan kupić. Oczywiście to jest reklama dopasowana do odbiorcy, więc oni tutaj wzięli pod uwagę, że ja przeglądam tę stronę z Polski. Natomiast no, widzimy, jakiś reklamodawca płaci, żeby na stronie rosyjskiej gazety rosyjskojęzyczni ludzie, w tym ci mieszkający w Polsce i przeglądający internet z Polski, mogli sobie kupić kartę Polaka, czy pomóc sobie w jej załatwieniu, żeby tu zostać na stałe. Taka ciekawostka tutaj przy okazji zupełnie nam się pojawiła. Jedźmy jednak dalej z tymi kosztami. Tu miliard dolarów ustaliliśmy, to jest po prostu troszkę mniejsza obrona rakietowa jednego małego Petersburga. Tu mamy kolejny przykład tego, jak wysokie są koszty związane z zbrojeniami Federacji Rosyjskiej. Tu mamy 500 miliardów rubli, które Ministerstwo Obrony wydało na forum Armia 2021. To są takie duże targi zbrojeniowe pod Moskwą. Tam co roku praktycznie Ministerstwo Obrony Federacji Rosyjskiej zamawia sprzęt wojskowy. Akurat w roku 2021 wydali 500 miliardów rubli, według dzisiejszego kursu trochę ponad 6 miliardów dolarów, na 1300 nowych i 150 wyremontowanych i zmodernizowanych. No tutaj to się określa takim zbiorczym słowem technika, czyli po prostu pojazdów wojskowych, systemów. Co to dokładnie tutaj jest? Między innymi na przykład 30 śmigłowców K-52 tutaj zostało zawartych, więc to jest tylko jedna impreza w roku, duża, ale nie jedyna okazja do zawierania kontraktów z przemysłem. Tylko jeden rok, 6 miliardów dolarów. Tutaj mamy jeszcze taki projekt medialny Arbat Media rosyjski, który omawia wydatki na szeroko pojęte prowadzenie wojny. I tu jest jedna liczba, która nas może zainteresować. 4 biliony 410 miliardów rubli. To jest ogólny budżet na 2023 rok.
czyli bieżący rok, na całą nacbezopasność, czyli bezpieczeństwo narodowe. To nie jest tylko armia, to nie jest tylko wojsko, to jest też Rosgwardia, to są ogólnie wszystkie służby siłowe. Wzrost tutaj wyniósł 58 aż procent, czyli to jest budżet na całą armię w danym roku, który wzrósł już w drugim roku prowadzenia wojny o 60%. Możemy to liczyć w całości, można by też liczyć samo to, o ile on wzrósł, ale zostawmy sobie to dla porównań. Rosja w tym roku wyda przynajmniej, to jest proszę Państwa w przeliczeniu 54 miliardy dolarów na swoje siły zbrojne, policjantów, wywiad i tak dalej. Oczywiście jest to kwota, którą jeśli porównamy do Stanów Zjednoczonych i do tego, ile oni wydają na swoje zbrojenia i armię, będzie wydawała się bardzo niewielka, natomiast tutaj także trzeba spojrzeć na to, ile oba te kraje ogólnie zarabiają w ciągu roku. Dla Rosji taki wydatek jest znacznie bardziej dotkliwy. I teraz sobie popatrzmy. Mamy na przykład most krymski. Oczywiście z politycznego punktu widzenia jest to budowla bardzo kontrowersyjna, która lepiej, żeby nie musiała nigdy powstawać w takich okolicznościach, w jakich powstała. Choć gdyby to był wspólny rosyjsko-ukraiński pokojowy projekt, to prawdopodobnie byśmy obserwowali go z wielką radością. Z uwzględnieniem wszystkich korupcyjnych dodatków szacowano, że do 400 miliardów rubli coś takiego kosztowało, czyli można by, jeśli by na przykład zlikwidować zamiast dwóch dywizjonów S-400, to zlikwidować ich trochę więcej, 5 sztuk, to w zasadzie powinno nam wystarczyć na jeden taki most, który był ogromną, trudną do wybudowania konstrukcją, potężnym projektem infrastrukturalnym, który w innych warunkach mógłby przynieść wiele dobra. Ten wydatki, o których mówiliśmy, Forum Armia 2021, to co tam Ministerstwo Obrony wydało na nowy sprzęt, spokojnie by wystarczyło, żeby zbudować taki most krymski, a te wydatki globalne w bieżącym roku na wszystko, co związane z narodowym bezpieczeństwem, co w tej chwili, dodajmy, bardzo mocno wiąże się z wydarzeniami wojennymi, także jeśli mówimy o ochronę prezydenta, ochronę VIP-ów, wzmocnienie sił porządkowych, które są w tej chwili skierowane do tego, żeby tłumić jakiekolwiek nieśmiałe formy protestu w Rosji. Ten roczny budżet wystarczyłby na to, żeby taki most krymski zbudować no 10-11 razy, w zależności oczywiście od tego, czy by tam nie ukradli trochę więcej pieniędzy po drodze. Kolejny przykład to są, proszę Państwa, spalarnie śmieci. Rosja ma potężny problem ze śmieciami, mają 55 razy więcej powierzchni wysypisk i składowisk odpadów niż Polska, przy czym mówię tu specjalnie o składowiskach i wysypiskach. Składowiska to są te miejsca, które są faktycznie przygotowane i można na nich te odpady, śmieci przechowywać zgodnie z normami. Kiedy ostatnio sprawdzałem, Rosja miała 10 spalarni odpadów i tutaj firmy takie jak Rostiech, VEB i Rosatom miały plany w 2020 roku, żeby zwiększyć zbudować jeszcze 2,5 raza więcej takich spalarni, 25 kolejnych spalarni. Takie mieli plany i przewidywali, że będzie to kosztowało 600 miliardów rubli. To na pewno także wlicza w siebie korupcję, ale tym się nie przejmujmy. Co oznacza, że gdyby Petersburg, którego nikt nie atakuje rakietami, był troszkę mniej przed tymi rakietami chroniony, prawda? Czyli gdybyśmy zlikwidowali tam dwa takie dywizjony S-400, to można by zbudować 3 spalarnie śmieci. To nie rozwiązałoby całego problemu, ale w jakimś pojedynczym regionie by już rozwiązało. Gdybyśmy zrezygnowali z zakupów w ciągu jednego roku takich zbrojeniowych zakupów na forum Armia, to można by zbudować za to 21 takich spalarni, a ten budżet bieżący na Nacbezopasność, na narodowe bezpieczeństwo Rosji, w ogóle byłby prawdopodobnie w stanie rozwiązać globalnie i na lata wszystkie problemy ze śmieciami w Rosji. I jeszcze by zostało prawdopodobnie na przykład na szpitale. Tutaj miejscowość Kartaly, okręg czelabiński. Jest mowa o tym, że zbudują do roku 2025 szpital, no jeden budynek szpitalny, to nie jest jakiś wielki kompleks, taki powiedzmy niewielki szpital, za 628 milionów rubli. To by oznaczało, że za te dwa dywizjony systemu S-400 można by zbudować 130 takich szpitali, proszę Państwa.
To nie jest mało, oczywiście to gdzieś by się w tej Rosji zgubiło, natomiast 130 szpitali, nawet niedużych wiejskich szpitali, czy szpitali do małych miasteczek, rozumiemy, to byłoby coś, co byłoby w stanie stworzyć pewną różnicę. Jeśli mówimy tutaj o jednorocznych zakupach Federacji Rosyjskiej za 500 miliardów rubli i takich szpitalach przykładowych zupełnie, mówimy tu o 796 dodatkowych szpitalach. I tu warto umieścić to w jakimś kontekście. Oczywiście w tej chwili w Rosji, to akurat mamy dane trochę nie w pełni aktualne, z 2018 roku było 5200 szpitali, przy czym od 2010 ich liczba spadła o aż 1100 sztuk. I to też się wyraziło, to też nie tak, że te szpitale są mniej liczne, ale większe. Na przykład jeśli chodzi o liczbę miejsc łóżek szpitalnych, to w 2010 roku było ich 1 339 000, a w 2019 już tylko 1 030 000, czyli 300 tysięcy łóżek szpitalnych gdzieś zniknęło. Rozumiemy, że to nie dlatego, że one nagle przestały być w Rosji potrzebne. Oczywiście liczba ludności w Rosji powoli sobie spada, więc jakiś powolny spadek liczby tych miejsc szpitalnych prawdopodobnie też można by obserwować, no ale nie, proszę Państwa, o 1/4 w ciągu 9 lat. To jest trochę dużo. Więc można by na przykład właśnie tych szpitali pobudować za ten globalny budżet bezpieczeństwa na rok 2023 widzimy, można by zbudować takich niedużych szpitali. No proszę Państwa, około 7 tysięcy. Rozumiemy, może tych szpitali potrzeba byłoby trochę innych, trochę większych, trochę droższych. Nawet niechby się udało za to zbudować 2-3 tysiące takich szpitali, niech nawet 1000, to byłoby z całą pewnością o wiele bardziej pozytywne, niż gdybyśmy mieli wykorzystywać ten sprzęt bojowy do tego, do czego on jest wykorzystywany w tej chwili. Inną kwestią są projekty infrastrukturalne, komunikacyjne. Na przykład w roku 2022 Federacja Rosyjska uznała, że oni zaczną budować nową sieć połączeń kolejowych, żeby eksportować swoje towary, przekierować je do Azji. I tu powstał taki projekt, bardzo wątpliwe, czy będą mieli na niego pieniądze, ale żeby zbudować, i tu czytamy, 3 nowe punkty graniczne na granicy z Chinami, 369 kilometrów dróg kolejowych wewnątrz Rosji i jeszcze 3000 kilometrów na terenie Chin, Kazachstanu i Mongolii. To by kosztowało 31 miliardów dolarów.
Czyli, proszę Państwa, no jeśli ten budżet w tym roku cały to było 54 miliardy dolarów na bezpieczeństwo narodowe, to można by, gdyby on tak nie wzrósł z powodu wojny o 60%, można by dużą część takiego projektu sfinansować faktycznie, przy czym znowu umieśćmy to w jakimś kontekście, 3369 km nam wychodzi, jeśli połączymy te kilometry planowane wewnątrz Rosji i poza nią, to tak jakbyśmy zbudowali linię kolejową od Petersburga do granicy z Gruzją i jeszcze później sobie ją poprowadzili dalej na północ, o na przykład tutaj do Samary. Oczywiście prawdopodobnie byłoby o wiele lepiej zbudować taką linię kolejową w jakimś innym wariancie, na przykład puścić dodatkową nitkę linii kolejowej na części kolei transsyberyjskiej. Wariantów jest wiele, tak czy inaczej Rosja by na tym z całą pewnością skorzystała, a przede wszystkim jej mieszkańcy by skorzystali w o wiele większym stopniu niż z bieżącej wojny. Tutaj jeszcze mamy, a propos tych kolei, bardzo ciekawą rzecz. W roku 2021 Oleg Deripaska, jeden z magnatów takich przemysłowych, związany z Kremlem, człowiek, którego ciężko posądzić o jakąś wielką polityczną uczciwość, stwierdził publicznie, że na liniach kolejowych w Rosji wagony towarowe, pociągi towarowe poruszają się ze średnią prędkością 16 km na godzinę i że jeśli by się udało dobić do przynajmniej 50 km na godzinę, to można by zarabiać poważne pieniądze na tranzycie towarów z Chin do Europy. Faktycznie byłby to projekt, który można by sfinansować i który by przyniósł na pewno znacznie większe korzyści niż bieżąca wojna, ponieważ Rosja mogłaby się stać ważnym no nie eksporterem, prawda, ważnym punktem na mapie drogowej pomiędzy Chinami i Zachodem, pomiędzy krajem, który produkuje i krajami, które konsumują te dobra, i zarabiać na tym dość poważne pieniądze. Tu jeszcze mamy ciekawy jeden punkt do naszego porównania. Przypomnę, 4 biliony 410 miliardów rubli w rok na bezpieczeństwo narodowe, a tutaj mamy taki nagłówek, mniej więcej 3 biliony 800 miliardów rubli zostanie skierowane z budżetu Rosji na edukację.
Już Państwo widzicie to przed oczami, widzicie, o co chodzi, prawda? Ale tu mamy o 600 miliardów rubli mniej na edukację niż na to bezpieczeństwo, tylko że 4 biliony 400 miliardów rubli na bezpieczeństwo jest tylko w jednym roku, a 3 biliony 800 miliardów to są już 3 lata. W latach 2022, 2023, 2024. Rozumiemy skalę wydatków na bezpieczeństwo narodowe, w tym głównie na wojnę i tłumienie wszelkich przejawów nieposłuszeństwa wewnątrz kraju. Rosja w ciągu roku wydaje więcej niż na edukację w ciągu 3 lat. Dodatkowo oczywiście możemy tutaj w tych kosztach wojny policzyć sobie utraconą wartość rubla, utracone kontrakty międzynarodowe, wzrost cen na wszystko, co jest sprowadzane z zagranicy, nawet jeśli to są rzeczy sprowadzane z przyjaznych Rosji krajów, które nie nałożyły sankcji, to te kraje bezlitośnie Rosję wykorzystują albo sprzedają to samo, co Rosja wcześniej kupowała gdzieś indziej, gdzie im się to bardziej opłacało, gdzie dostawali albo to samo taniej, albo z tańszym transportem, albo lepszą jakość w zadowalającej cenie. Jeśli kupowali przed sankcjami, powiedzmy w Europie, a teraz muszą kupować gdzieś w Azji, to robili to z jakiegoś powodu i prawdopodobnie tym powodem była wygoda, cena i jakość. Więc teraz muszą to kupować gdzie indziej, zmieniać swoje przyzwyczajenia, szlaki komunikacyjne, łańcuchy logistyczne. To kosztuje. Kosztuje oczywiście Rosję bardzo poważnie embargo na ropę naftową, kosztuje ich niezwiązane bezpośrednio aż tak bardzo z sankcjami, ale zakończenie lukratywnego handlu gazem z Europą. Liczba tych punktów na liście zysków nie będzie ani tak długa, ani nie będą te punkty takie znaczące. Zdobycie Mariupola, który trzeba odbudowywać, zdobycie kopalni soli w Soledarze, która jeszcze długo prawdopodobnie nie będzie dostępna dla jakichkolwiek faktycznych prac, to nie są korzyści, które mogą zrekompensować to wszystko w jakimkolwiek stopniu, a w największym stopniu Rosja straciła na tym, że przez długie lata wydawała pieniądze, zresztą duża część tych środków była rozkradana, ale tu na co by nie wydawali, to byłaby rozkradana, wydawali na zbrojenia, które okazały się nie przynosić im żadnych realnych korzyści w porównaniu do tego, ile to wszystko kosztowało. Nie twierdzę oczywiście, że Rosja powinna całkowicie pozbyć się w pokojowym wariancie swojej armii Każdy kraj ma potrzebę posiadania sił zbrojnych dla chociażby odstraszania potencjalnych agresorów. Natomiast gdyby się ten kraj nie szykował do agresywnej wojny, mógłby wydawać znacząco mniej na zbrojenia, a zaoszczędzone środki przekierować na o wiele bardziej potrzebne dla jej mieszkańców takie cywilizacyjne wydatki. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.